Cześć Wam, witam Was serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj porozmawiamy o rasie kury Messa na mięso. Stricte skupimy się teraz, będą też takie odcinki się pojawiały, jeżeli chodzi o kury, jakie warto wykorzystywać na mięso, jeżeli byśmy chcieli, nie wiem, czy później mieć jakąś fermę, produkcję, czy w ogóle dla siebie. No, jakie kury się do tego nadają. Słuchajcie, każde w większości kury typu po prostu ciężkiego. No, wiadomo z tego względu, że one mają dużo mięsa, ale może zacznę w ogóle od kury messy. Jeżeli chodzi o kurę messę, no to tutaj jest to kura dobra nie tylko na mięso, ale również na jajka. Tutaj o jajkach już mówiliśmy, że tak naprawdę można no, tą kurę użytkować w kierunku mięsnym i jeżeli mówimy o podgatunku, no to tutaj kura Messa 443 i Messa 445 to są właśnie te krajowe mieszańce ogólnoużytkowe tak zwane. No i tutaj wiadomo, wysoka nieśność i większa odporność na surowe warunki jakieś tam środowiskowe. W miarę szybko się zaklimatyzowuje, także jak najbardziej do takiego przydomowego chowu myślę, że się nada. No i dodatkowo ma większą odporność niż te kury typu lekkiego, no bo z tego względu, że po prostu jest bardziej na te wszystkie warunki odporna i z tym nie ma większego problemu, żeby się przystosowała do środowiska. Jeżeli chodzi o kurę messę, no to jest to mieszaniec koguta Rhode Island Red i kury Rhode Island Red plus Leghorna. No i tutaj jest to kura typu średnio ciężkiego, na mięsko jak najbardziej tutaj. Jej sylwetka przypomina coś takiego jak prostokąt, słuchajcie. I tutaj część podbrzuszna, część brzuszna i piersiowa są dość dobrze rozwinięte. W wieku 20 tygodnia no, kury osiągają wagę już około 1,5 kg, koguty do 3,5 nawet czasami się zdarza, do 3 kg. Co do upierzenia, no to jest przeróżne, czy czerwony, białe, czarne, ale odsyłam do odcinka, jeżeli nie widzieliście o kurce messie, no to jak najbardziej polecam. Słuchajcie, co do jajeczek, również już odcinek był o tym nagrywany, tutaj nieśność około 160, zaczyna się od 160 dnia życia mniej więcej. Znoszą nawet do 300 jaj potrafią, takie kremowo-białe skorupki mają i waga jajeczka około 60 gram, tutaj źródła podają 55-65. Także to jest ważna kwestia. Jeszcze Wam powiem, ponieważ Messa w ogóle nie posiada instynktu kwoczenia, także gdyby ktoś się tam zastanawiał, czy coś dalej może z tego być, no to niestety nie ma raczej takiej za bardzo możliwości.
Słuchajcie, także podsumowując, na mięso jak najbardziej pojawią się następne odcinki, może nagram, bo również mam już w planach nagrać Wam następny odcinek właśnie o rasie kury mięsnej następnej, także trochę opowiem. To jest pierwsza rasa, myślę, że jak najbardziej na mięsko, czy do fermy, czy do takiego chowu się przyda i jeżeli macie możliwość, bardzo dobre później z niej będzie. Oczywiście no, jeżeli chodzi ogólnie o to, jakie ja mam do tego podejście, co ja o tym myślę, no jestem bezstronny. Każdy musi we własnym zakresie zadecydować, czy chce, czy też nie chce po prostu mieć tych kurek, czy chce te kury mieć na mięso, czy na jajeczka, no to tutaj już wasza decyzja, ale odcinek jest stricte o tym, o kurach, które no, są użytkowane w kierunku mięsnym, więc to by było na tyle. Słuchajcie, bardzo wam dziękuję, trzymajcie się, cześć.